Cześć wszystkim, witam Was serdecznie. Mam na imię Aneta, prowadzę bloga o zdrowej żywności. Mój blog się nazywa Nature Made Me, a dzisiaj chcę Wam pokazać moją wspaniałą zdobycz. To jest prasa do tłoczenia olei na zimno. Długo szukałam dobrej prasy, długo czytałam też dużo o którą najlepiej wybrać, tak? Robiłam sobie research, czytałam opinie innych i postanowiłam, że jednak prasa z firmy Alfa naprawdę jest fantastyczna. Jest bardzo łatwa w użyciu, bardzo łatwo się ją potem czyści. I co najważniejsze, producent daje nam gwarancję 10 lat na gwarancję napędową. Maszyna, prasa do oleju tłoczy olej do 50 stopni, więc te oleje wszystkie, które będziemy tłoczyć w tej maszynie, będą zachowywać wszystkie swoje właściwości, witaminy, enzymy i najważniejsze tłuszcze. Tłuszcze omega-3, omega-6, omega-9, które są niezbędne dla naszego organizmu, dla naszego mózgu, dla naszego systemu nerwowego, dla naszych hormonów. Jest niezbędny dla dzieci, kiedy się uczą, potrzebują właśnie takich zdrowych tłuszczy, żeby ich mózg lepiej działał. Dodajemy takiego oleju do sałatek, tak, do zup. Ja biorę sobie taki olej, jedną, dwie łyżki dziennie, nawet sobie tak właśnie piję sam, ale bardzo często właśnie dodaję do sałatek, do różnych dipów. I dlaczego się zdecydowałam na tą maszynę? Bo uważam, że każdy, kto się interesuje i chce się zdrowo odżywiać i interesuje się zdrową żywnością i chce, żeby jego rodzina i sami, żebyśmy byli zdrowi, powinien mieć taką maszynę w swoim domu. Jest fantastyczna, bo możecie sobie wytłoczyć olej praktycznie ze wszystkich nasion, ze wszystkich orzechów, tak? Na przykład nasion lnu, nasion czarnuszki, z maku, z orzechów włoskich, orzechów makadamia, jeszcze z sezamu, tak? Ze słoneczniku, z rzepaku. U nas w Irlandii no ciężko jest dostać taki olej. Ja sobie go sprowadzałam z Polski, ale zanim ten olej do mnie dotarł, tak, on już stracił swoje właściwości, a taki olej tłoczony, no po prostu w tej chwili mam ochotę na sałatkę z olejem, tak, więc sobie tłoczę taki olej albo go po prostu sobie wypijam i on wszystkie ma właściwości, wszystkie witaminy, wszystkie enzymy bardzo dobre dla naszego organizmu zostają.
Prasa ma instrukcję obsługi, tak, jest w języku polskim, jest w języku angielskim. Tutaj ma menu też w języku polskim i angielskim. I ja przeszłam już takie szkolenie z fantastycznym człowiekiem, który napisał książkę Moc życia żywych olejów z Zbigniewem Bańkowskim. Naprawdę fantastyczny człowiek, bardzo duża wiedza na temat właśnie olei. Bardzo Wam polecam tą książkę, bo bardzo dużo można się dowiedzieć właśnie o właściwościach olei, jak stosować, nawet jak stosować też na skórę, jaki olej ma, jakie właściwości. Także bardzo Wam polecam. A teraz przełączę się i pokażę Wam, jak maszyna pracuje. Dzisiaj będę tłoczyć sobie olej z nasion lnu. Ja mam tutaj nasiona lnu pomieszane z ciemnymi, ze złotymi. Olej lniany jest nazywany płynnym złotem. Dlaczego? Dlatego, że ma najwięcej kwasów tłuszczowych nienasyconych omega-3 i omega-6, które są najlepsze dla naszego organizmu. Zawiera bardzo dużo witaminy E, która jest też bardzo dobra dla naszej skóry, dla naszych włosów. Witamina E jest przeciwstarzeniowa się, tak? Wyglądamy młodziej, jeżeli taką witaminę dodajemy do swojej diety. Olej lniany jest fantastyczny, tak samo dla naszego właśnie mózgu, dla naszego systemu nerwowego. Jeżeli macie dzieci z ADHD, które są bardzo nerwowe, pobudliwe, to dodawajcie im do swoich potraw właśnie olej lniany, wtedy ich wyciszy, uspokoi. Fantastyczny jest olej lniany jest fantastyczny na nasze hormony, na nasze jelita, reguluje pracę naszych jelit, na układ trawienny, tak? Na stany wszelkiego rodzaju zapalne w organizmie. Fantastyczny jest na skórę, do maseczek, dodajemy też do masażów, tak? Na bazie takiego oleju lnianego możemy sobie zrobić masaż całego ciała. Niweluje zmarszczki. Nie wiem, czy słyszeliście, powiem Wam taką ciekawostkę, że olej lniany można dawać swoim pupilom, swoim pieskom i kotom, dodawać do karmy i wtedy mają przepiękną sierść, lśniącą i też właśnie na układ trawienny fantastycznie dla nich działa. Także super jest olej lniany, a jeszcze taki tłoczony bezpośrednio i spożywany bezpośrednio z takiej maszyny Alfa jest po prostu fantastyczny. Ja Was teraz przełączę i pokażę Wam, jak tłoczyć olej w tej maszynie. Ok?
Słuchajcie, zaczynamy. Nie wiem, czy muszę się przełączyć. O tak. Hej, kochani, ja już się przełączyłam na maszynę i teraz na prasę do olejów Alfa i teraz Wam pokażę, jak działa. Włączamy sobie do gniazdka i tutaj mamy przycisk Start. Widzicie, tutaj wszystko jest opisane na panelu. Jeżeli będziecie chciały na przykład orzechy ziemne sobie wytłoczyć, czy sezam, czy słonecznik, czy rzepak, siemię lniane, orzechy włoskie i mieszanki. Mieszanki to znaczy, że możecie sobie pomieszać na przykład rzepak z nasionami lnu czy słonecznikiem. Jakie sobie kombinacje będziecie chcieli zrobić, to można właśnie sobie zrobić na mieszankach. Teraz pokażę Wam, jak zainstalować tą maszynę. Tak, mamy tutaj wytłok, wkładamy go mocno i dokręcamy. Nakładamy sobie nasadkę, a tutaj mamy pojemnik na nasze wytłoczki, czyli jak olej będzie się tłoczył, to wytłoki będą tutaj na ten pojemnik się wydostawać. Tutaj mamy, o, tu jeszcze Wam pokażę pojemnik na olej. Jest sitko, jest pojemnik. Sitko, jak będą nam wpadać jakieś zanieczyszczenia, chociaż najlepsze nasionka i orzechy to są z upraw ekologicznych i kupujcie tylko takie w sklepach ekologicznych. Wtedy będziecie mieć pewność, że pijecie najczystszy olej. Tu mamy pokrywkę i wsypujemy teraz nasionka. Ja dzisiaj będę sobie robić nasiona lnu. Wsypię sobie jedną szklankę, czyli 250 ml i zamykam. Pokrywa musi być bardzo dobrze zamknięta, bo inaczej maszyna nam nie zacznie działać, czyli musi być takie kliknięcie. Ok? Jeżeli będzie źle zamknięta pokrywa, to ono nam tutaj pokaże, że nie zacznie pracy, bo jest źle zamknięta. Teraz na menu szukamy sobie, nie wiem, coś źle widać. Na menu szukamy sobie opcji nasiona lnu, czyli przeskakujemy sobie.
Jest na opcji nasiona lnu i włączamy. Teraz czekamy, aż maszyna się zagrzeje, czyli tutaj się wyświetla start. Tak jak już Wam mówiłam, te maszyny Alfa mają też w swoim menu język angielski. Jeżeli ktoś chce sobie kupić w języku angielskim, ma wtedy też wtyczkę angielską, czyli super u nas w Irlandii, bo nie musimy przełączać na polską wtyczkę. Czekamy, aż nasza maszyna się rozgrzeje. Trwa to kilka chwil. Maszyna jest bardzo łatwa w obsłudze i bardzo szybko mieli takie nasionka. Około od 5 do 10 minut. Nie jest też głośna. Bardzo, bardzo cicho też pracuje. Widzicie, zaczęło teraz pracę. Prasa zaczęła pracę i tutaj nam wyświetliło praca start. Tutaj już pobierają się ziarenka i za chwilę będzie prasa tłoczyła nasz olej. Jak słyszycie, wcale nie jest głośna maszyna. Widzicie, tutaj już nam się wydostają nasze ziarenka już po wytłoczeniu. Tutaj spływa olej czysty, a tutaj mamy wytłoczki. Ja z takich wytłoczków, u mnie się w kuchni nic nie marnuje, więc ja z takich wytłoczków będę robić sobie chleb, będę mielić takie wytłoczki na mąkę i będę sobie robić z nich chleb bezglutenowy. Można też sobie dodać na przykład do ciastek, do bułeczek bezglutenowych. Super sprawa, naprawdę. Takie mąki można oczywiście też kupić w sklepie ze zdrową żywnością, ale naprawdę z wytłoków jest fantastyczna, czysta i no nie kosztuje dużo, a taka mąka w sklepach ze zdrową żywnością kosztuje naprawdę duże pieniądze. Więc mamy olej i mamy też mąkę. Super sprawa, to jest dodatkowy plus posiadania maszyny w swoim domu i tłoczenia olei na zimno. Jak już mówiłam, ten olej jest tłoczony do 50 stopni, więc jeżeli tłoczycie na przykład, ja tłoczę teraz siemię lniane, za chwilę bym chciała sobie na przykład wytłoczyć olej z orzechów, więc ta maszyna, prasa się zatrzyma po wytłoczeniu siemienia lnianego I mogę ją ponownie uruchomić i wsypać sobie orzechy. Orzechy musimy wcześniej rozdrobnić. Jeżeli będziemy tłoczyć nieprzerwanie nasiona i orzechy przez do 30 minut, to wtedy maszyna sama się wyłączy, żeby się nie przegrzała. Zobaczcie, tutaj już nam ubywa nasionek. Słuchajcie, jeżeli jesteście zainteresowani taką maszyną, naprawdę bardzo, bardzo Wam polecam, to piszcie do mnie na Messengerze, powiem Wam jak, gdzie i kupić sobie taką maszynę. Jeżeli jesteście zainteresowani piciem takiego oleju, to też do mnie piszcie na Messengerze, na wiadomość prywatną. Jeżeli byście chcieli sobie spróbować takiego oleju wytłaczanego na zimno. Ja po prostu jestem zachwycona tą maszyną. Bardzo się cieszę, że ją kupiłam, że zainwestowałam pieniądze w nią. Po prostu naprawdę super sprawa. Bardzo jestem z niej zadowolona. Mam świeży olej, co najważniejsze, wiem co piję, wiem co jem i mam jeszcze do tego mąkę, którą mogę użyć i nie muszę za nią płacić dużych pieniążków. Słuchajcie, co do czyszczenia maszyny. Maszyna bardzo łatwo się czyści. Po skończeniu pracy, ja nie będę czekać z nagrywaniem tego filmiku, bo to jeszcze może troszkę potrwać. I powiem Wam tylko, że wyjmujemy ten tłok, tylko musimy uważać i poczekać, aż ostygnie, bo on może być gorący. Wyjmujemy tłok i po prostu go myjemy pod gorącą wodą, wrzącą. Musimy uważać, bo tam są dziurki, z których ten olej się wydobywa i te dziurki muszą być zawsze drożne. Na to zwracajcie uwagę. Za każdym razem tłoczenia sobie olejów myjcie sobie tutaj właśnie te wszystkie rzeczy ze środka i sprawdzajcie, czy macie drożne wypływy, macie drożne te dziurki, które tam z nich wypływa olej. Oczywiście wszystkie sobie umyjcie też narzędzia, kosz tutaj właśnie ten pojemnik z olejem i ściereczką czystą albo ręcznikiem papierowym wycierajcie tutaj sobie ten wsad do ziarn.
Ja zatrzymam maszynę, żeby Wam pokazać. Aha, tu jest jeszcze jedna funkcja, o której Wam zapomniałam powiedzieć. To jest funkcja, ten czwarty przycisk, to jest funkcja, jeżeli by nam się maszyna zacięła, na przykład wkładamy orzechy, które nie podrobiliśmy i maszyna się zatrzymała, ponieważ zatrzymał się ten wsad. Wtedy robimy tutaj reset. Trzymamy kilka minut i robi nam się reset i włączamy maszynę z powrotem. Wtedy te nasiona, te orzechy się cofają i maszyna się włącza z powrotem. Ja sobie wyłączę maszynę, żeby Wam pokazać, chociaż już mało zostało. Jeżeli zostają Wam tam nasionka, to troszeczkę sobie ją poklepiemy. Nic na siłę, delikatnie, żeby te nasionka nam resztę wpadły. Ok, ja wyłączę maszynę. I teraz Wam pokażę olej, który wyszedł nam tutaj. Fantastyczny olej lniany, tłoczony na zimno. Tak niewygodnie jest jedną ręką wszystko robić, ale mam nadzieję, że wszystko widać. Słuchajcie, zobaczcie. Fantastyczny kolor. Naprawdę wyśmienity. Ja spróbuję mojego oleju. Smak jest nasion lnu. Niczego więcej, tylko nasion lnu. Nie jest gorzki, tak jak oleje, które kupuję w sklepie. Ja już mam tutaj zrobioną sałatkę, więc polewam sobie moją sałatkę olejem lnianym i mój lunch dzisiaj już jest gotowy. Słuchajcie, przełączę może sobie jeszcze Was na chwilkę. Kochani, skończyliśmy tłoczyć nasz olej lniany. Ja już mam tutaj sałatkę polaną olejem naszym fantastycznym. Dorzucę sobie jeszcze do sałatki wytłoki. I spójrzcie, mam piękną, zdrową, pyszną sałatkę zawierającą wszystkie witaminy, minerały, olej lniany, fantastyczne tłuszcze omega-3 i omega-6, więc taka sałatka bardzo, bardzo zdrowa.
Pijcie oleje, tylko pijcie bardzo dobre oleje, najlepiej właśnie wytłoczone sobie w prasie do olei. Ta maszyna jest naprawdę fantastyczna, bardzo ją polecam. I jeżeli byście chcieli więcej wiadomości na ten temat, na temat maszyny, na temat jak tłoczyć oleje i co zrobić z wytłoczków, piszcie do mnie. Jeżeli Wam się podobał mój filmik, dajcie lajka, udostępniajcie i do następnego filmiku, do zobaczenia w następnym filmiku. Będę robić więcej filmików na temat tłoczenia olei, będę tłoczyć z orzechów, będę tłoczyć z innych nasion i będę Wam też opowiadać o właściwościach po kolei każdego oleju. Czy to będzie olej z orzechów makadamii, czy z orzechów włoskich, jakie ma właściwości dla nas zdrowotne. Trzymajcie się, kochani, dziękuję Wam bardzo serdecznie za dzisiaj i do zobaczenia. Ciao, ciao!